Ty już czujesz, że masz lekko przesuszoną skórę, a może nawet bardziej. Pokazują się skórki, twój makijaż się roluje, odczuwasz po umyciu suchość. Dwa produkty, które temu zaradzą. Maska żelowa, która bardzo intensywnie i głęboko nawilża skórę, ale również koi, łagodzi, jeżeli masz stany takie mocne, intensywnego dyskomfortu w tym przesuszeniu, ta maska będzie naprawdę super spa. Do tego ma wyciąg z kasztanowca, który uszczelni naczynka, czyli jeżeli ktoś mówi, mam skórę naczynkową, te naczynka są widoczne, a być może już niestety nawet pękają, to natychmiastowo należy skórę nawilżyć, nawodnić, odbudować warstwę hydrolipidową. I tutaj również w tej odbudowie warstwy hydrolipidowej jest również płyn z kwasem hialuronowym. To jest płyn odświeżająco-nawilżający. Posiada skład, w składzie swoim kwas hialuronowy, który po pierwsze przepięknie pracuje również w systemie przeciwzmarszczkowym, ale przy skórze odwodnionej bardzo intensywnie wspiera to nawilżenie. Jak, w jaki sposób? Jedna cząsteczka hialuronu jakby zatrzymuje w skórze około dwieście pięćdziesiąt cząsteczek wody, czyli ze skóry ta woda tak nie odparowuje. Te dwa kosmetyki pomogą w odbudowie warstwy hydrolipidowej, w poprawie Twojego komfortu, nie będziesz czuła suchości. Maskę możemy stosować nawet co drugi dzień, jeżeli ten dyskomfort już jest odczuwalny, lub dwa razy w tygodniu, czy raz w tygodniu, jeżeli tego dyskomfortu aż tak mocnego nie ma. Natomiast płyn hialuronowy, płyn z kwasem hialuronowym ja stosuję po każdym umyciu, wklepuję w skórę i tym sposobem ta skóra będzie jak najdłużej w bardzo dobrej kondycji. Nie czekaj do lata, nie czekaj do wiosny, już teraz trzeba zadbać o dobre nawilżenie skóry. Zimą ta skóra jednak bardziej cierpi niż latem. Różnice temperatur, na dworze przychodzi mróz, wiatr, nie mamy ochrony, tak jak ubranie na skórę, na całe ciało, czy czapkę na głowę. Skóra twarzy najwięcej cierpi właśnie zimą. Zadbaj już dziś, żeby wiosną pięknie tą skórę już mieć zadbaną. Wszystkie kosmetyki są dostępne u mnie. Pytaj, napisz duet i dowiedz się szczegółów. Już dzisiaj możesz również wypróbować niezobowiązująco za darmo taką pielęgnację specjalistyczną. Zapraszam.